Łysa to niezbyt urodziwa i mało inteligentna panienka lekkich obyczajów, proponująca seks przypadkowym facetom, w tym również ziomeczkom. Podobnie jak jej kumpela, zajmuje się prostytucją i oddaje się za darmo cieślakowi. Wierna fanka Legii Warszawa. Ma wadę wymowy, przez którą strasznie sepleni. Jeżeli chciałbyś więcej materiałów z blok ekipy, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz komentarza. Nowe osoby zapraszam również do subskrypcji. A teraz nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Już w dzieciństwie przyjaźniła się z Solaris i razem z nią zabujała się w Cieślaku, gdy ten przebił wynik Spacona w bokserze. Już jako dorosła osoba pojawiła się u boku koleżanki w odcinku czterdziestym pierwszym, gdzie we dwie śmiały się z Wojtasa, któremu nie odpalał szerszeń na mrozie. Wystąpiła też w następnym epizodzie. Tam w Speluno podziwiała z Solaris pojedynek Pawła i Adriana. Najpierw na bokserze, a potem na gołe pięści. Przyjaciółki były także obecne w momencie, kiedy Rudy zakupił sobie nowego ścigacza. Kłóciły się między sobą, która będzie mogła się przejechać z Bastianem, oczywiście w zamian za seks. Dziewczyny dość często pojawiały się razem, czy to na osiedlu, czy to w klubie Speluno. We dwie były nawet sprawczyniami burdy w pojeździe komunikacji miejskiej. Łysa była również obecna na ślubie swej kumpeli Jowity i jej partnera Pawła. To właśnie ona miała na uroczystości Justina pod opieką. Długoletnie przywiązanie do siebie dwojga dziewczyn nie trwało jednak wiecznie. Na melanżu u Dzikiego została przełapana przez swoją przyjaciółkę na zdradzie z Cieślakiem, co zakończyło zarówno związek, jak też i przyjaźń. Dziewczyny odzyskały jednak przynajmniej bezkonfliktowe stosunki, gdy Łysa zdecydowała się pomóc Solaris podstępem uwieść byłego męża. Gdy na imprezie namówiła Pawła na seks i poszła z nim do sypialni jej rodziców, zgasiła światło, a zamiast niej do łóżka z chłopakiem poszła Jowita, która ponownie zaszła w ciążę. To pozwoliło kobiecie dostawać co miesiąc zasiłek od państwa i ogromne alimenty od ojca obojga dzieci. Znakiem pojednania było też to, że obie dziewczyny, tak jak pozostali bohaterowie, były obecne na Wigilii w Speluno. Łysa otrzymała wtedy od Mikołaja kielnię murarską. Łysa pojawiła się w odcinku westernowym, gdzie grała panienkę do towarzystwa, która umilała ze swoją kumpelą czas El Cieślako. Łysa pojawiła się też w odcinku sto siedemdziesiątym szóstym, kiedy Solaris wyrzuca z torby gumy. Łysa z ciekawości pytała, czemu używa gumek. Solaris odpowiedziała jej stanowczo, że jej wystarczą dwa dzieciaki. Później w tym samym odcinku jest na jej urodzinach. Jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Łysa.